Gang Braci Zielonych to kolejny holding przestępczy, który był kontrolowany w ramach rodzinnego biznesu. Organizacja przestępcza została założona przez braci. Była jedną z najlepiej zorganizowanych grup przestępczych w XXI wieku. Jednak geneza powstania, historia, a finalnie upadek gangu to historia na oddzielny film. Dziś ukażę Wam historię Adriana Z., pseudonim Zielony, jednego z braci, liderów gangu Zielonych, który zginął w dziwnych okolicznościach, a całość została wyciszona.
Kryminopedia.
Adrian Z, pseudonim Zielony, bo na jego życiorysie skupię się dzisiejszy odcinek Mrocznych Historii, to zapalony fanatyk Cracovii, jednego z dwóch największych krakowskich klubów. Kluby te znane są z toczenia ze sobą wojny, nazwanej Świętą Wojną w Krakowie. Zielony, podobnie jak jego bracia Mariusz i Jakub, sympatyzowali z pasami, jak mówi się o kibicach Cracovii. Śledczy twierdzą, że Zielony był wysoko postawionym członkiem bojówki, czyli grupy kibicowskiej Cracovii, nazywanej Jude Gang. Szybko wyrósł na osobę znaczącą w tym środowisku, a rozpoznawalność wiąże się zawsze z ambicjami i zainteresowaniem ze strony służb, jak i półświadka przestępczego. Oficjalnie Zielony był pracownikiem Lombardu na ulicy Wielopole w Krakowie. Właścicielem tego biznesu był Edward K., pseudonim Małpa, osoba kojarzona z przestępczym środowiskiem w Małopolsce. Małpa był byłym cinkciarzem i to jeszcze z lat 80., który tak naprawdę współtworzył całe środowisko przestępcze w Krakowie. Następnie został lichwiarzem. Pożyczał określone sumy pieniędzy na wysoki procent, zwłaszcza upadającym biznesom. Przestępca ten w nowym ustroju otaczał się młodocianymi chuliganami, dzięki nim czuł się komfortowo i w razie potrzeby mógł liczyć na ich wsparcie. To u boku Małpy Adrian Z, pseudonim Zielony, zdobywał umiejętności przestępcze, które wykorzystał w przyszłości. Podobnie zresztą jak znajomość z Małpą. Zdaniem śledczych bracia Adrian Z i Mariusz Z od 2010 roku utworzyli grupę przestępczą, która handlowała środkami odurzającymi w Krakowie. Policja podejrzewała, że w tym celu wykorzystują młodocianych chuliganów, tworząc siatkę dystrybucji. Bracia Z pozyskiwali środki od zaprzyjaźnionych dostawców z Holandii, a po czasie z Hiszpanii. Zdaniem śledczych bracia Adrian i Mariusz Z od 2010 roku utworzyli grupę przestępczą, która handlowała środkami odurzającymi w Krakowie. Policja podejrzewała, że w tym celu wykorzystują młodocianych chuliganów, tworząc siatkę dystrybucji. Bracia Z pozyskiwali środki od zaprzyjaźnionych dostawców z Holandii, a po czasie z Hiszpanii. W 2012 roku Adrian Z, pseudonim Zielony, wyjechał do Hiszpanii, gdzie poznał biznesmena z branży transportowej.
Chcąc wyprać część zysków z nielegalnych interesów, zainwestował je w jego działalność. Działalność w dalszym ciągu nie przynosiła korzyści, więc Zielony chciał wykorzystać biznes transportowy do przemytu. Wtedy poznał dostawców z Hiszpanii. Logistycznie Adrian Z., pseudonim Zielony, postanowił, że transporty będą umiejscowione w dodatkowej ilości owoców, która następnie miała trafić w pierwszej kolejności do wytypowanych przez gangsterów magazynów. Tym sposobem do Polski trafiały konopie, ale również środki odurzające pochodzące z jednego z krajów Ameryki Południowej. Konsorcjum się rozwijało, a Zieloni poszerzali swoje wpływy. Dzięki regularnym dostawom i produkcie dobrej jakości pochodzącemu bezpośrednio od dostawców otworzyli sieci współprac z innymi gangami na terenie Polski. Wykorzystywali przy tym układy kibicowskie, współpracowali z gangsterami pochodzącymi z Gdyni i Poznania, czyli grupami, które od zawsze sympatyzowały z pasami. Po czasie rozpoczęli współpracę z kibicami ŁKS-u Łódź i to właśnie Łódź stała się główną siecią dystrybucji środków odurzających chociażby do stolicy naszego kraju. Z tych miast następnie środki trafiały do innych grup przestępczych, niekoniecznie związanych ze środowiskiem pseudokibiców, lecz z mniejszych miast kojarzonych głównie z powiatami. Finanse braci się mnożyły, a przy tym ich ambicje rosły. Śledczy na tym etapie głowili się, jak chłopak, który dotychczas biegał z szalikiem i pracował w lombardzie, stał na czele tak dobrze zorganizowanej grupy przestępczej, która organizowała wielkie transporty środków odurzających i zarabiała już setki tysięcy złotych. W głowach śledczych rodziły się podejrzenia, że środki na ten segment biznesu wyszły bezpośrednio od członków gangu Wielopole. Grupa przestępcza utworzona przez dawnych cinkciarzy, a później lichwiarzy, działała w cieniu wielkich grup przestępczych z Małopolski, takich jak gangu Marchewy czy Pyzy. W przeciwieństwie do tych zbrojnych grup liderowanych przez Marchewę czy Pyzę, grupa Edwarda K., pseudonim Małpa, a także jego wspólnicy działali w całkowitej ciszy i skupiali się stricte na działalności skupionej wokół sektora finansowego. Śledczy po dziś dzień podejrzewają, że środki na stworzenie tej organizacji wyłożył właśnie Małpa. Czy występowała tu lojalność, czy występowało tu oddanie? Tego nie wiemy. Pewne jest jednak jedno. Zieloni rozpoczęli dominację w Krakowie, pomimo wielkiej konkurencji na rynku. W gangu Braci Zielonych rolę księgowego pełniła Magdalena K., partnerka Mariusza Z. Kobieta kontrolowała obieg gotówki w asyście skorumpowanego adwokata i dewelopera Wojciecha K. Mężczyzna prowadzący spółkę Art Invest Biz popadł w długi, a to wykorzystał gang, który pomógł mu uregulować zobowiązania. Adrian Z., pseudonim Zielony, w 2016 roku w restauracji w Myślenicach spotkał się z osobą, wobec której Wojciech K. miał 600 tysięcy złotych długu. Mężczyzna po otrzymaniu 300 tysięcy złotych odstąpił od dalszej egzekucji, czyniąc Wojciecha K. wolnym od problemów finansowych.
Tym sposobem możliwe było inwestowanie w budowę mieszkań i w rynek nieruchomości przy wykorzystaniu spółki. Metoda ta świadczy o tym, jak wielką wiedzę finansową, a przy tym wizję biznesową posiadał cały gang. Metodyka rodem z gangów neapolitańskiej Kamory wprowadza działalność gangu w wysoki stopień zaawansowania. Nazywanie organizacji braci gangiem w tym wypadku jest umniejszeniem. Z takimi powiązaniami i wizją określenie mafia brzmi trafniej. Śledczy po latach ustalili, że Wojciech K. i jego spółka Art Invest Beast miała wyprać dla gangu blisko 20 milionów złotych, z czego prawnik i deweloper miał zarobić 6 milionów złotych. Adrian i Mariusz Z wspólnie prowadzili organizację. Adrian zajmował się kontaktami i globalną działalnością, natomiast Mariusz kontrolował interesy w Polsce. Najwyżej w szeregach gangu były takie postacie jak Paweł S., pseudonim Kanalia, Mariusz G., pseudonim Rudy, Tigran P., pseudonim Grubcio, Mariusz M., pseudonim Szogun, a także Patryk P., pseudonim Młody. Wszyscy byli związani z środowiskiem kibiców Cracovii. Jako gangsterzy niższego szczebla występowali Grzegorz M., pseudonim Pornos, Kamil O., pseudonim Ojszczałek, Michał B., pseudonim Ślepak, Michał K., pseudonim Herlawy, Grzegorz D., pseudonim Drobny, Marcin M., pseudonim Gangster, czy Jerzy T., pseudonim Jurek. Gangsterzy prowadzili dodatkowo liczne plantacje na terenie Polski. W okolicznych miejscowościach wynajmowali domy, w których przez rok trwała produkcja konopi. Adrian i Mariusz byli już wtedy ważnymi figurami na gangsterskiej mapie Krakowa. Najmłodszy z braci, Jakub, rocznik 96, widząc, jakie pieniądze zarabiają jego bracia i jakim szacunkiem cieszą się w półświatku, również zapragnął dla siebie takiego życia. Adrian był przeciwny jego obecności w grupie, wielokrotnie go ostrzegał i nalegał, by ten kontynuował naukę i dbał o swoją przyszłość, pozostając z dala od światka przestępczego. Jednak on go nie posłuchał i razem z Patrykiem P., pseudonim Młody, i ich wspólnikiem założyli wspólnie plantację. Młody jednak miał większe ambicje, konsekwentnie oszukiwał swoich wspólników i braci Z, jednocześnie dążył do autonomiczności w działaniu. Pierwszy krok poczynił w kwietniu 2017 roku, okradając wspomnianą plantację. Chciał tym wywołać rebelię, a całą winę zrzucić na swoich wspólników za niedopilnowanie biznesu. Jakub Z. doniósł o tym swoim braciom, dodając, że podejrzewa Patryka P., pseudonim Młody, o zdradę. Mariusz Z. spotkał się z Patrykiem P. i podczas jednej z rozmów doszło pomiędzy nimi do bójki.
Tak zwana rozkminka w półświatku przerodziła się w bijatykę, z której nie wyszła żadna strona zwycięsko, choć mówiło się, że Patryk P. został dotkliwie pobity. W ramach zemsty Patryk P. wraz z dwoma wspólnikami najechał Mariusza Z. w jednej z krakowskich restauracji, gdzie gangster został dotkliwie przez nich pobity. Następstwem tych wydarzeń było zlecenie przez Mariusza Z. porwanie Patryka P. Za jego wolność gangsterzy wymusili od rodziny okup w wysokości 100 tysięcy złotych. Po tych wydarzeniach Patryk P. rozpoczął cichą współpracę z policją, która okazała się początkiem końca gangu. W sierpniu 2017 roku bracia Z zorganizowali atak na lidera pseudokibiców Widzewa Łódź. W serii ataków w Krakowie i okolicach policja rozpoczyna obławę na gangsterów. Pomocna okazuje się współpraca z Patrykiem P., pseudonim Młody, który opisuje schemat i działalność gangu. Został on jednym z kilku świadków koronnych w sprawie. Akcję prowadzi kilka wydziałów policji, w tym funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji z Krakowa i Warszawy, oddział antyterrorystyczny i kontrterroryści. To ci ostatni zostali wytypowani do zatrzymania najgroźniejszych członków gangu, którymi byli oczywiście bracia Z. Zatrzymanie Mariusza Z było dynamiczne. Gangster został zaskoczony w swoim mieszkaniu. Na miejscu policjanci odnaleźli ponad 1 000 000 złotych w gotówce w różnych walutach. Na osiedlu Ruczaj w domu jednorodzinnym mieszkał Adrian Z., pseudonim Zielony, wraz ze swoją partnerką Gabriellą S., pseudonim Gabi, uznawaną przez śledczych za koordynatorkę finansów gangu. O godzinie 6 rano kontroddział przy wsparciu funkcjonariuszy Centralnego Biura Śledczego z Warszawy i Podkarpacia w liczbie 20 osób wtargnął na teren posesji. Zatrzymanie było dynamiczne i przebiegło bez problemów. Na miejscu policjanci zabezpieczyli gotówkę. Jednak w pewnym momencie doszło do scen grozy. Zaznaczyć trzeba, że znamy tylko wersję policjantów i to na jej bazie będzie opisana dalsza część tej historii. Według śledczych Adrian Z., pseudonim Zielony, podczas skuwania miał zaatakować fizycznie jednego z funkcjonariuszy. Podczas szamotaniny miał on sięgnąć po broń automatyczną należącą do mundurowego, którą ten miał zawieszoną na szyi. Widzący to funkcjonariusze mieli werbalnie ostrzec, że oddadzą strzał w jego kierunku, jeżeli nie posłucha ich poleceń. Według informacji śledczy mieli rozpocząć akcję ratunkową, a także wezwać pogotowie na miejsce. Po przybyciu na miejsce służb medycznych stwierdzili zgon Zielonego w wyniku poniesionych obrażeń. W półświatku pojawia się inna wersja. Rodzina, przyjaciele i wspólnicy Zielonych mówili wprost. Policja zabiła Adriana, bo ten mógł obnażyć ich patologię i przekroczyli obronę konieczną, bo nie wytrzymali presji podczas zatrzymania. Cała sprawa dość szybko ucichła. Wobec funkcjonariuszy wszczęto postępowanie.
Prokuratura jednak nie skonstruowała aktu oskarżenia, zaznaczając, że funkcjonariusz nie przekroczył obrony koniecznej, a działania były faktycznie obroną jego i pozostałych funkcjonariuszy. Po czasie na facebookowym fanpage'u pojawił się wpis ze zdjęciem Adriana i dopiskiem: Rzeki spłyną krwią tych, którzy uśmiercili naszych braci, z adnotacją ACAB. Po czasie za ten wpis 27-letni Michał G. został skazany na 2 lata pozbawienia wolności w zawieszeniu za szerzenie mowy nienawiści. Wracając do akcji policji, jest ona kompletnie niezrozumiała z punktu widzenia obserwatora. Jedno można przyznać, Adrian Z., pseudonim Zielony, na pewno był gangsterem, który stosował przemoc podczas prowadzenia swojej działalności przestępczej. Jednak budzi wątpliwość, czy ta agresja mogła pojawić się w momencie, gdy został otoczony przez liczną grupę funkcjonariuszy, którzy uzbrojeni pacyfikowali go. Nie jest zrozumiały motyw tych działań. Czy mógł on się bać konsekwencji karnych i to też spowodowało, że wolał zginąć? A może chciał zapisać się na kartach historii, podobnie jak Robert Cieślak, pseudonim Cieluś, z akcją w Magdalence. Realnie za to, co robił w ramach działalności gangu, groziłby mu wyrok dwucyfrowy, jednak dla przestępcy, który zdaje sobie sprawę z konsekwencji swoich czynów, nie jest to bariera przed działaniem. Pojawia się wątek ewentualnej wiedzy Zielonego na temat powiązań gangsterów ze służbami. Takie informacje pojawiały się w półświatku i tak zostało to zargumentowane jako domniemany powód jego zabójstwa. Proces gangu Zielonych toczył się latami, pojawiło się kilku dodatkowych świadków koronnych. Część gangsterów otrzymała wyroki po kilku latach, a apelacje skracały część kar, tak jak w przypadku chociażby porwania Patryka P., pseudonim Młody. Zdaniem śledczych gang podczas pięcioletniej działalności miał zarobić na handlu środkami odurzającymi ponad 80 milionów złotych. Na działalności finansowej, która opierała się na handlu nieruchomościami i inwestycjami w upadające firmy, a także interesami na skraju legalności, grupa zarobiła około 10 milionów złotych. Po śmierci Adriana i aresztowaniu Mariusza stery w gangu miała przejąć Magdalena K., partnerka Mariusza. W przeszłości odpowiedzialna za kwestie księgowe w grupie. Stała się rzekomą liderką gangu pseudokibiców, kontynuując działalność swojego partnera i całej organizacji. Jednak tak jak historia gangu Braci Zielonych, tak również historia Magdaleny K., nazywanej królową mafii, to wątek na oddzielny odcinek. A jaka jest wasza opinia? Czy gang Braci Z to jedna z największych organizacji przestępczych trudniąca się handlem środkami odurzającymi w Polsce? Czy przebiła pod tym względem gang pruszkowski albo siedlecki gang nazywany Narkos? Co sądzicie o śmierci Zielonego? Czy doszło do naruszenia obrony koniecznej? Czy służby zadziałały zgodnie z prawem? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Jeżeli film Wam się spodobał i dotrwaliście do końca, zostawcie łapkę w górę i podbijcie go. Pomaga to w odbiorze filmu. Za tydzień zapraszam Was na kolejną mroczną historię, w której poznacie wiele szczegółów z gangsterskiego świata.